Iwona Durek-Sypek, dyrektor Zespołu Szkół Specjalnych numer cztery w Sosnowcu. Zespół Szkół Specjalnych numer cztery w Sosnowcu to placówka bardzo specyficzna. My mówimy o niej zaczarowany świat, świat pełen magii, kolorów, inny świat. To tak jak wpada się do krainy z Alicji Czarów i nagle wszystko jest do góry nogami, ale z naszej perspektywy prawidłowo i właściwie. To placówka zajmująca się dziećmi z upośledzeniem umiarkowanym, znacznym i głębokim ze sprzężeniami. Zazwyczaj mówimy, że jeden problem to nie nasz problem, natomiast jeżeli problemów pojawia się kilka, kilkanaście, to te dzieci do terapii do nas. Podstawową zasadą opieki nad osobami z głęboką niepełnosprawnością jest możliwość zajęcia się nimi od początku do końca. A więc od momentu, kiedy dziecko się rodzi, kiedy problem zaczyna być widoczny, trzeba stanąć jako towarzysz przy rodzinie, trzeba umieć, umieć pomóc zarówno dziecku, jak i rodzicom, no i zostać z nimi do końca życia. W tej chwili moi pierwsi podopieczni są już w Domu Pomocy Społecznej, w przedłużeniu naszej szkoły pod opieką pana dyrektora Falisa. Są już ludźmi trzydziestoparoletnimi. Przychodzą kolejni. Niestety jest ich dużo i, i to jest no, główny, główny problem naszych czasów. No, przydałaby się rozbudowa systemu o dalsze placówki, o szkołę dostosowaną dla dzieci z autyzmem, o rozłożenie tego wszystkiego na większej powierzchni, ze względu na to, że no, placówka moja dysponuje dość określoną powierzchnią. Pomimo dobudowy skrzydła wczesnego wspomagania, oczywiście, że przydałby się większy metraż i większe gabaryty. To nie jest praca, z której można wyjść o godzinie piętnastej, włożyć czapkę na głowę, pójść do domu i zapomnieć. My to mamy cały czas na plecach, to jest cały czas w nas, to jest cały czas przy nas. Rzadko nasze komórki są wyłączane. Czasem trzeba porozmawiać o godzinach, których nie ma na zegarku yy, i to też jest nasza praca. Także serce, serce, serce i zrozumienie drugiego człowieka to w tym wszystkim najważniejsze.